To dzień dobry raz jeszcze, drodzy Państwo. Agnieszka Lis jest dzisiaj z nami. No i my dzisiaj tak porozmawiamy sobie o, no jak zwykle, o książkach i o pisaniu. A ja jestem przeogromnie ciekawa, jak to robi Agnieszka i jak u Agnieszki się wszystko zaczęło.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Mariko. Jeszcze się niesłychanie ucieszyłam z Twojego zaproszenia i z tego, że mogę zagościć u Ciebie i być, bo my się znamy. Marika, ty pamiętasz, ile my się znamy? To teraz, <laughs> widzicie Państwo, ja teraz ja zadałam pytanie.
Długo. <laughs> Ale jakbym miała policzyć sobie, to bym sobie nie policzyła.
Ja myślę, Marika, że już będzie z blisko 10 lat, bo razem wydawałyśmy u jednego wydawcy.
No. Tak.
I tak jakoś, jak ten czas leci, czas to jest oszust.
Ale wiesz, dlaczego on jest oszustem?
Natomiast
On jest oszustem, bo nie istnieje tak naprawdę, tylko wiesz, my sobie wmawiamy, no nie?
tak.
<laughs>
Generalnie teraźniejszość, przeszłość i przyszłość dzieją się tu i teraz. Tak, tego się trzymają.
Tak. <chuckles>
Jak to się zaczęło? Wiesz co, to jest kilka opcji odpowiedzi, krótkich i długich. <laughs> Postaram się nie najdłuższą, ale taką w miarę wyczerpującą. Ja od zawsze chciałam pisać.
Mhm.
Pisanie było czymś, co mnie do siebie przyciągało, co było dla mnie interesujące. Myślę, że to trochę dlatego, że jako pięciolatka już umiałam czytać i pisać. Znaczy, no, umiałam, tak, no, wiecie Państwo, no, pięciolatek bardziej składa litery niż sprawnie się nimi posługuje, no ale jakoś tam sobie z nimi radziłam.
Mhm.
I któregoś razu wpadłam do domu taka wściekła, bo pokłóciłam się z jakąś koleżanką na podwórku. No wiecie, pięcioletnia złość to jest złość wszechświata, to w ogóle nie da się jej z niczym porównać. I w tej swojej takim zawodzie, że ta koleżanka jest taka straszna i głupia w ogóle i najgorsza na świecie, no zrobiłam cokolwiek bądź, cokolwiek, co mi wpadło w rękę. Wpadła mi w rękę kredka, czy tam ołówek. I ja na tej kartce, którą też gdzieś tam z boku znalazłam, coś wybazgrałam. Strasznie żałuję, że tej kartki nie mam, bo jak się tam wypisałam, przy czym weźmy poprawkę na to wypisanie pięcioletnie, tak? Tam pewnie jakieś litery były, ale pewnie inne znaki również. To raptem poczułam, że mi jest fajniej, że może ten wszechświat wcale nie jest taki zły, koleżanka to jest może tylko trochę głupia, nie tak całkiem.
<chuckles>
No jakoś tak mi się zrobiło lepiej i łatwiej na duszy. Ja oczywiście nie potrafiłam tego wtedy nazwać, ale myślę, że odkryłam w tamtym momencie zupełnie niechcący taką terapeutyczną moc pisania. I to przeświadczenie, że pisanie jest dobre, zostało ze mną na lata. No mam nadzieję, że zostanie do końca życia, bo cały czas to przeświadczenie mam.
Potem, ponieważ ja kończyłam szkołę muzyczną, a jak wiemy, muzyka to jest bardzo zaborcza pani, więc ja nie miałam czasu specjalnie na to, żeby zajmować się niczym poza ćwiczeniem. No i szkołą oczywiście. Więc pisałam mało albo wcale, głównie wypracowania. I dopiero po studiach, właściwie pod koniec studiów, to był taki moment, kiedy się bardzo dużo działo, to było no tam parę ładnych, no ładnych parę lat po transformacji, ale ona jeszcze ciągle trwała, gdzieś tam się mieszało, powstawały różne inicjatywy prywatne. Między innymi powstało takie czasopismo Hi-Fi i Muzyka, które założył mój kolega ze studiów i on jakby zaprosił mnie do pisania w tymże magazynie. Pisałam dla niego 10 lat praktycznie. Więcej, mniej, na początku bardzo dużo, z czasem to wygasało, gdzieś tam inne sprawy życiowe weszły na mój horyzont życiowy. I cały czas miałam gdzieś tam z tyłu głowy takie przeświadczenie, że ja chcę napisać książkę, bym chciała napisać książkę. Ciągle czasu mi nie stawało, tak naprawdę napisałam pierwszą książkę, kiedy byłam w ciąży ze starszym synem. To była bardzo zła książka. Ja ją cały czas mam w biurku i jak uważam, że mi sotówa odbija, to do niej sięgam i sobie przypominam, że nie należy i że skromność, i że pokora wobec pisania są dobre. No w każdym razie od wtedy zaczęłam już rzeczywiście pracować nad realizacją tego dążenia, żeby napisać, no wtedy pierwszą powieść, ale żeby w ogóle napisać powieść, która będzie mogła być wydana. Starałam się krótko, naprawdę.
No i <laughs> tak się to wszystko fajnie rozhulało. Ja mam od razu dwa pytania. Jedno jest związane z muzyką i z twoim wykształceniem muzycznym. I brzmi mniej więcej tak, chociaż jakby w tym wątku można by było też krążyć, jakby z różnych stron dotykać tej materii muzyczno-literackiej, ale można by było to pytanie sformułować w taki sposób, czy ty pisząc słyszysz, jakby czy ty pisząc, bo czasami piszemy obrazami i widzimy to, co opisujemy, ale czy ty słyszysz tę przestrzeń, którą opisujesz?
Ale to było jedno pytanie.
No tak, no, na razie jedno.
No dobra. Bo już myślałam, że coś przegapiłam.
Drugie...
Dobrze, to poczekaj.
Nie, no tak, później drugie.
To
<laughs>
wiesz co, nie. Jakoś to mi się nie łączy. Ja zwykle w ogóle albo pracuję w ciszy zupełnej, znaczy też mam taką fajną umiejętność, którą wysoko sobie cenię, że ja się potrafię odciąć od bodźców zewnętrznych, że ja na przykład potrafię pisać w pociągu albo w jakiejś kawiarni. Owszem, mam taki moment, zanim, że tak powiem, wejdę w ten rytm, że przeszkadzają mi dźwięki z zewnątrz, że tam ktoś rozmawia, tam jest jakaś muzyka, że to mnie jakoś tam dekoncentruję, ale potem jak już wejdę w tekst, zaczynam rzeczywiście pracować, to potrafię się odciąć od tych zewnętrznych bodźców. Więc albo pracuję w takiej ciszy zewnętrznej, albo takiej, którą sobie tworzę wewnątrz. Przy czym mi się zdarza, jest dla mnie zdumiewające to, że mam taką potrzebę, ale czasami ją naprawdę mam, że ja sobie usiądę nie przy moim pięknym biurku, w mojej bibliotece, którą zresztą część widzicie Państwo za mną, tylko w salonie, przy włączonym telewizorze i tam zwykle to jest Netflix, w którym wiadomo, te seriale się nigdy nie kończą, więc w ogóle nie wymagają żadnej kontroli, żadnego przełączania i tam naciskania żadnych guzików.
Mhm.
I tam sobie ten serial leci, a ja sobie piszę.
<chuckles>
Więc odłączam się od tych zewnętrznych dźwięków albo potrafię się odłączyć. Znaczy faktem też jest, ja nie wiem jak ty masz w czasie pisania, że ja mam takie momenty, że piszę, piszę, piszę i to jest takie wow, hura, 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 a potem czuję, że potrzebuję się oderwać na chwilę, oderwać myśl i to mi się zdarza w czasie tej mojej normy dziennej pisarskiej wiele razy, że napisałam jakiś tam fragment, to jest jakaś tam scena albo bardziej emocjonujący fragment sceny, czasem kilka zdań, czasem półtorej strony, że potrzebuję takie wow, coś innego.
Mhm. Tak.
Raptem głowa musi wyjść z tego, w czym jest, żeby złapać parę oddechów i może do tego mi ten serial jest potrzebny. Sama nie wiem, natomiast jeśli gdzieś czuję, że tak, właśnie tam chciałabym dzisiaj popracować, czyli gdzieś tam w tle jest włączyć ten serial, to po prostu robię. Przy czym no nie mogę powiedzieć, że oglądam te seriale i że wiem, co się w nich dzieje, bo to byłoby nadużycie.
Recenzji byś nie napisała później o serialu.
No raczej słabo.
<chuckles>
<chuckles>
No dobrze, to drugie pytanie. Jakoś nie wiem dlaczego, ale od razu mi się nasunęło pytanie o gatunki. W jakich gatunkach ty się dobrze czujesz, a dlaczego? Dlatego, że wydaje mi się, właśnie z czasów naszego poznania i pisania dla jednego wydawcy, ja miałam takie wrażenie, że Agnieszka Lis to jest pisarka powieści obyczajowych, takich stricte. A później zaczęłam zauważać, że niekoniecznie, że ty sobie tak odchodzisz takimi korytarzami w inne rewiry. I jak to u ciebie jest?
Znaczy wiesz co, ja uważam, że literatura obyczajowa jest dokładnie takim samym gatunkiem literatury jak każda inna. Tak samo jej pisanie wymaga uwagi, troski o warsztat, pracy nad słowem, nad konstrukcją, nad tymi wszystkimi elementami powieści, które są w niej po prostu istotne.
Mhm.
Natomiast mam też takie wrażenie, że to głównie my, autorki powieści obyczajowych, mamy takie zdanie na ten temat, bo takie popularne, szczególnie wśród krytyków, a szczególnie wśród panów, którzy parają się literaturą w innych gatunkach, popularne jest, albo raczej wręcz powszechne myślenie, że literatura obyczajowa to jest taka biedniejsza siostra literatury. Ona jest pisana małymi literkami albo w ogóle najlepiej w przypisach. Kapitaliki i drukowane są przeznaczone dla kryminału, literatury pięknej, ewentualnie literatury faktu. A my to jesteśmy takie gospodynie domowe, które tam, wiesz, zamieszają w garze 3 razy łyżką w zupie, a potem sobie siadają do laptopa i napiszą 3 zdania, ale potem trzeba już kotlety bić, więc lecą z tym tłuczkiem i dawaj to mięso tam haratać, ale potem znowu te 3 zdania i tak tam sobie powstaje taka literatura laptopowa, jak to nazwał jeden z pisarzy. Właśnie, że laptop stoi w kuchni i tak jak się ta gospodyni, ta kucharka oderwie od gotowania, to tam sobie na tym laptopie coś wysłucha. Mówiąc inaczej, literatura obyczajowa kojarzy się wielu osobom pejoratywnie. A ja uważam, że jej pisanie jest taką samą pracą, tak samo ciężką pracą na tej niwie literackiej, jak pisanie każdego innego gatunku. I zawsze też mówiłam, że jeśli ktoś potrafi dobrze pisać, to poradzi sobie w każdym gatunku. No i tak mówiłam, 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 ale w którymś momencie stanęłam przed lustrem i mówię, no dobra Lisica, tak mówisz, to zrób. No dlatego napisałam swój pierwszy thriller. Ja w ogóle w tym obyczaju, nie wiem, czy zwróciłaś uwagę, ale moje powieści są bardziej takie meandrujące w stronę takich troszeczkę psychologicznych. Poruszają tematy społeczne. Jest książka o chłopcu, a potem mężczyźnie z autyzmem, czyli Pozory. Jest książka o transformacji, o transpłciowości, tej transformacji płciowej na tle tych współczesnych wydarzeń, współczesnej, bardzo kochającej się, ale też bardzo tradycyjnej rodziny, która musi się mierzyć z głęboką depresją córki, która oznajmia, że tak naprawdę to jest synem. Tam jeszcze wchodzą inne elementy, które jeszcze utrudniają całą tą sprawę, przy czym ta historia, żeby było jeszcze ciekawiej, jest autentyczna. Mam historię o chorobie, o onkologicznych przeżyciach, no, różne takie społeczne rzeczy. One mnie po prostu bardzo interesują. Interesuje mnie, jak reagują ludzie, jacy są ludzie, z czym się mierzymy, jak sobie radzimy, tak? I oczywiście fajnie jest powiedzieć, podnieść koronę, otrzep się i do góry idziemy dalej, ale czasami no, bywa to bardziej niż trudne, powiedzmy sobie uczciwie.
Mhm.
Więc ta moja literatura była zawsze taka troszeczkę, owszem, obyczajowa, ale troszeczkę z boku, nie w tym nurcie takim najbardziej popularnym.
I kiedy napisałam pierwszy thriller, oczywiście mierzyłam się z tym bardzo i się tego bałam, no bo to nowy gatunek. Jeden z wydawców mi powiedział: słuchaj, jak napiszesz obyczaj, bierzemy w ciemno, nawet cię nie pytamy o czym, ale thrillera to, no nie, no bo to wiesz, to właściwie będzie dla ciebie debiut w tym gatunku.
Mhm.
Więc jakby zetknęłam się z taką, no może ścianą to za dużo powiedziane, może takim sufitem bardziej, tak, który gdzieś tam musiałam przebić i zajęło mi to, owszem, ładnych, no kilka, jeśli nie kilkanaście miesięcy, żeby znaleźć, bo mogłam wydać to gdziekolwiek bądź oczywiście, ale ja nie chciałam wydawać gdziekolwiek bądź.
Mhm.
Więc zanim znalazłam wydawcę, któremu zaufałam, z którym podpisałam umowę na wtedy 6 książek, teraz już mamy kolejne książki, kolejną umowę i to minęło sporo czasu, zanim mi się to udało. Okazało się, że rzeczywiście pewne schematy na rynku wydawniczym funkcjonują, tak samo jak funkcjonują w naszym życiu na co dzień.
Mhm.
Ja się niezwykle cieszę, że mi się to udało, że poszedł pierwszy thriller, potem poszedł kryminał, że mam ich już 6 na koncie, że właśnie zaczęłam pisać 7. Mam też literaturę dla dzieci, mam gdzieś tam erotyk w tle. No może to nie jest taki typowy erotyk, on też jest jakimś tam psychologicznym problemem, ale jednak tam się no, sceny są, oj, świńsko jest nieładnie.
Mhm. <laughs>
<laughs> I ja się bardzo cieszę, ja wręcz jestem z tego dumna, że mi się to udało, że udało mi się pisać wielogatunkowo. Co więcej, cieszy mnie także to, że jak popatrzysz po rynku wydawniczym, to coraz więcej autorek się na to decyduje. I to jest piękne, że się nie zamykamy, że odważnie sięgamy po to, co chcemy.
Mhm.
Ja sobie też gdzieś tam w którymś momencie, znaczy to trochę do mnie przyszło, trochę się też odważyłam, napisałam dramat, napisałam monodramat teatralny, który jest wystawiany w Teatrze Druga Strefa, już trzeci sezon. Więc to też było bardzo takie, no, dla mnie trudne, ale też bardzo mocno pouczające doświadczenie literackie. I ze swojego doświadczenia powiem tak, każdemu polecam rozszerzanie swoich kompetencji, chociażby właśnie w taki gatunkowy sposób.
Pięknie o tym opowiedziałaś, bardzo. Wiesz co, ja właśnie trochę tak mam taką potrzebę walczenia z takim stereotypem, że jak już siedzisz w jednym, to musisz bardzo jakby zgłębiać i jeszcze bardziej wyciskać z tego gatunku, bo ty jesteś, nie wiem, królem tego albo królową tamtego. I ja miałam taką obawę też przed zmianą, a tak naprawdę to nie jest zmiana, to jest jakby dalsza eksploracja swoich też potrzeb wewnętrznych, takich pisarskich i twórczych, procesowych.
Mhm. Marika, a może nazwijmy to po prostu rozwój?
No właśnie, tak, to jest rozwój. Ja się bałam, że też się będę, wiesz, spotykać z taką ścianą, że nie, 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 bo przecież tutaj jest już, nie wiem, trylogia obyczajowa, czy jeszcze coś obyczajowe, to już może tutaj, nie?
No właśnie, ale wiesz, to Susan Sontag powiedziała takie, znaczy ona to zapisała w swoich dziennikach i to w tych wczesnych bardzo dziennikach, jak kiedy jeszcze była nastolatką, że odkryła, że w życiu może zostać kim chce i może robić w życiu co chce. I jest tylko jedna osoba, która może ją przed tym powstrzymać. I to jest ona sama.
Mhm. Pięknie.
I ja niestety myślę, że my się tej naszej, onej samej bardzo boimy. Jest wiele uwarunkowań, oczywiście kulturowych, obyczajowych. Rodzina mówi, nie, no nie wypada.
Mhm.
Znajomi mówią, ej, no co ty, weź, ty będziesz książki pisała, no hello.
Mhm.
Ale co, tak wyjdziesz do ludzi z tym?
<chuckles>
<laughs> Spotykamy się z różnymi ograniczeniami i dopóki same nie uwierzymy, że one naprawdę nas ograniczają, dopóty nie będą istotne.
A ty miałaś taki moment w swoim procesie twórczym, że właśnie gdzieś słuchałaś tych głosów i się zastanawiałaś, czy warto, albo czy podołasz?
Miałam. Miałam, oczywiście, że miałam. No, jestem tylko człowiekiem, nie maszyną do pisania, przynajmniej mam taką nadzieję. Pewnie, że miałam. Miałam taki moment, że ja w ogóle na prawie 2 lata przestałam pisać i właśnie uważając, że na pewno to nie, ja jednak się do tego nie nadaję i to mądrzejsi ode mnie mogą to robić, a ja to nie, ja to jestem za malutka i za skromna.
Mhm.
I no, zajęło mi sporo czasu powrócenie do tego przekonania, że no być może jestem za malutka, to będę to robiła na swoją malutką miarę, tak jak ja potrafię najlepiej. A jeśli komuś się to nie podoba, to może czytać inne rzeczy. Powodzenia.
Jak do ciebie przychodzą pomysły?
Ojejku, Marika, ale tyle czasu to my nie mamy.
<laughs>
Wiesz co, ja uważam, mam taką swoją teorię, że każdy człowiek ma swój talent. Jeden do ciesielki, drugi do gotowania rosołu, trzeci do uspokajania agresywnych psów, czwarty do jeszcze tam czegoś.
Mhm.
Niektóre z tych talentów są cenione społecznie bardziej, inne mniej. To się też zmienia w czasie. Kiedyś nauczyciel był zawodem bardzo wysokiego poważania społecznego, dzisiaj się to dosyć radykalnie zmieniło. I uważam, że pisarstwo też jest pewnego rodzaju talentem. Natomiast nie w tym zakresie, że siadam i piszę książkę. Talentem jest znalezienie tematu. Ktoś kiedyś powiedział, że idąc ulicą, każdy z nas codziennie natyka się na dziesiątki ciekawych tematów fabularnych.
Pisarz, przeciętny człowiek nie znajduje żadnego, pisarz 1, 2, może 3, wybitny pisarz może 5, może 6. I to jest właśnie ten talent. Ja nie potrafię powiedzieć, skąd się biorą pomysły. No można oczywiście to skrócić i powiedzieć, że z życia, z obserwacji, z tego, że zadajemy pytania. To jest też dla mnie ważna kwestia. Dlaczego ten człowiek zachowuje się tak? Dlaczego ta super elegancko ubrana kobieta na włoskich, wyraźnie drogich szpilkach, z super luksusową torebką w ręku, umalowana jak z żurnala, ubrana w ekstra elegancką garsonkę, dlaczego ona idzie ulicą i płacze? Albo dlaczego chłopak, który idzie w dredach, trochę niedomyty, chyba nie trochę bezdomny, albo przynajmniej się tak trochę włóczący, ubrany w takie stroje, które no generalnie nie do końca są eleganckie, wyciągnięte, trochę podarte, brudne gdzieś tam. Ale on idzie i się śmieje i on po prostu tak się śmieje, że masz wrażenie, że drugie słońce idzie ulicą. Tak? Dlaczego?
Mhm.
I kiedy zaczniemy zadawać to pytanie, dlaczego, to tak naprawdę poszukiwanie odpowiedzi jest początkiem procesu pisarskiego.
Cudownie, bardzo Ci dziękuję. Ja myślę, że my sobie zrobimy powtórkę i zrobimy jakieś kolejne odcinki i porozmawiamy o różnych innych tematach okołopisarskich, bo wychodzą takie, wiesz, głębokie w naszej rozmowie.
Z radością. Smaczki wychodzą.
Państwa zapraszam do literatury Agnieszki Lis i poszukania dla siebie tej różnorodności, którą Agnieszka nam proponuje.
Zapraszam bardzo serdecznie. A tobie bardzo, bardzo dziękuję za zaproszenie.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.